Seryjnych.
Uuu, namierza.
To dopiero zabawa.
Ja byłem trzy razy z rzędu namierzaczem, więc...
Dobra, w końcu proszę na mnie.
I znowu jestem.
No dobrze.
No tak na każdego innego byle nie
Na Mendiego? Ale on kapuje!
Na Lunę, na Lunę.
Destru, no.
Na mnie pokażę palcem.
Na kapusia nie głosuję.
Pokażesz palcem?
Ja pokażę palcem.
Nie, już ci nie ufamy Mandy.
Nie ufamy twojemu palcowi.
A jak udowodnię? Na kogo mam głosować?
Ale Wiesz, że właśnie zdradziłeś się, że jesteś kapusiem i giniesz w tej rundzie.
Pewnie jest czerwonym kapusiem.
No nie, no bo Mandy przyjdzie na pewno. Uratuje go.
Kapusi w tej wiosce nie szanujemy niestety.
Jest prawda taka, że zabójca będzie bał się do mnie, bo medyk też może do mnie przyjść teraz.
No dokładnie.
A jak jestem czerwony, to nie przyjdzie do mnie.
Tak. Czyli medycy mają do ciebie nie przychodzić, żeby cię zawalili.
Tak.
Dobra.
Sprawdź kogoś.
Okej.
Dobra, zagłosujcie no. Kto nie zagłosował?
Dobra, to pierw uciupiemy.
Co?
Idę cię sprawdzić.
Nie rób tego, Wiksa.
Przy okazji witam oczywiście wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, ja jestem Gremlin.
Nie no,
No i co, zachęcam do subowania, wbijania na Twitch TV/GremlinPan, łapkowania i pisania komentarzy. No i co, miłego odcineczka.
Dajcie się wyspać, a nie drzecie ryja.
No, straszny hałas.
Dupa!
Co jest? Chyba on jest tym prowokatorem na bank.
Kto, Mandy?
No bo tak krzyknął.
Że ja? A.
Uuu.
No, sadgę.
A ja co się stało z moimi sąsiadami, halo?
O, jest, rzeczywiście!
No wiadomo, że kogoś sprzeda.
<laughs> Dediriego?
Nie, Destra.
Nie.
Destra? O nie!
Za to ja Dediriego sprawdzę.
<laughs> No i jak tam?
O nie!
Najgorzej.
Kruszym jest czerwonym.
Oj, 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 oj.
O! No nieźle.
Oj, oj, oj.
Nie no, jak dwójka zginęła od impostorów, no to znaczy, że ich dwójka na pewno nie jest czerwonymi.
No. No, nie.
No chyba, że jakiś neutralny zabił.
No, szaleniec.
O.
No, dwóch impostorów zabiło.
O nie.
Dwóch impostorów, no.
Albo seryjny morderca.
No to ja mam- No to ja No to Dediri, wybacz.
Nie, bo seryjny byłby nieznany.
Poczekaj, to powiedz Mandy najpierw ty, kim jest Destru?
Ale nie ważne.
Albo czy jest pozytywną rolą, czy jest pozytywną?
No jak mnie lubi, to jestem.
Ja myślę, że jakby ty do mnie przychodził, będzie bardzo pozytywny.
Okej, dobra, to ja powiem tak.
<laughs> Sprzedał.
Dediri ma cały zestaw alchemiczny i potrafi ciskać piorunami, więc
O, nieźle, no nie!
Chyba, że Chyba, że jestem popierdolony, ale to wtedy.
Dediri, jak
Ale to
Nie zamierzam ryzykować, jak już znacie moją rolę, szczerze.
mogłeś?
Nie zamierzam ryzykować i go nie wywalać, tak szczerze.
To za karę, że mi zabrałeś.
Ej, Dediri, jak mogłeś?
No.
Ja chcę mieć gwiazdkę, nie ty.
Aha, widzisz.
Aha, bo co? Bo czarnoksiężnik to jest ważniejsza rola, tak?
Tak.
Wychodzi na to, że król...
Dobra, nie jestem popierdolony, to jest najważniejsze.
No, to prawda.
Jesteś, jesteś.
Mendy Kruszyn clear, tyle wiem.
Nie no,
<laughs>
Dobra, zobaczymy sobie dokąd idzie.
T dwukropek. Nawet DD dwukropek.
Uuu, imprezka.
No dobra. Teraz tak. Ja sprawdzę.
Uuu.
Sprawdzę Mendiego, czy jest dobry.
No, nie, on musi być dobry.
Czemu?
No musi być dobry.
Bo... Ale przecież strzelał twoją rolę. Dobra, jest dobry rzeczywiście.
No ale...
Ale to ty jesteś w końcu.
nie mogę. Wtedy padły dwa kile.
No ale co z tego, że padły dwa kile, jakby jedno mógł zabić, to...
teraz
No właśnie
Nikt.
A teraz nie padły żadne kile, a Eybii użył kapusia.
AB
Burek, powiedz mi, dlaczego nigdzie nie wychodziłeś z domu?
Co?
Dlaczego Burek nigdzie nie wychodził z domu?
O!
O!
Ale za to ktoś na Burka nakrzyczał.
O!
Ale Burek nie musi wychodzić z domu.
Ale zobaczcie.
Burek nie musi wychodzić.
Teraz nikt padł, a Eybii sprawdził moją
No dobra.
No właśnie.
No i co w związku z tym?
To podejrzewam.
Ale Burek nie musi wychodzić z domu.
O nie, no właśnie.
Kapusiem.
Nie wiem, czemu na Burka głosujecie, co to ma być za
No nie wyszedł z domu. A nikt nie zginął.
musi wychodzić.
No dobra, no a Eybii <laughs> sprawdził rolę teraz i też nie ma killa.
No.
A nikt inny nie mówi, co robił też, więc żadnego mieliśmy.
No ale jest dwóch impostorów, no to jaki sens? No tak to ktokolwiek by zabił, albo jest jakiś czyściciel, który po prostu czyści.
No.
Stwierdził, że zacznie czyścić po prostu.
Dobra, czy ktoś uratuje tego?
No ja sprawdziłem Mendiego i potwierdziłem, że jest niewinny.
No, to było niewinny.
Bo robisz
Wiadomo to było.
Wcale nie było wiadomo.
Dobra, Lokiego.
Kłamiesz.
To już było.
Bardzo.
Kogo to tak długo?
U mnie, u mnie.
Uuu. To herbatkę dobrą zapasz.
No weź nam zrób herbatkę. <laughs>
Ja lubię owocową.
Herbatka? Nie sądzę. Znaczy,
Herbatka?
jednej osobie mogę, a drugiej nie.
Herbatka.
O!
O!
O,
Uuu.
O,
wszyscy żyją.
No, ogólnie zdechłem, ale zmartwychwstałem.
Brawo.
Ja również, ja również.
Sam się wyleczyłeś? <laughs>
Ja bym stawiał mimo wszystko na Eybiego, bo sprawdził mnie, chociaż było wiadomo, że
Teraz zostałem zablokowany przez policjanta, więc i tak nic nie zrobiłem.
Ej, ogólnie to...
No właśnie, dlatego nie ma żadnego killa znowu, Eybii.
No nie, no jak to nie ma żadnego killa, no?
Byłby jeden na mnie.
Loki mówi zginął i Destru.
Właśnie.
Dobra, kto mnie uratował, bo mamy dwie osoby clear i jedna osoba, która mnie uratowała, też będzie clear.
Ta osoba, która
A kto, ile osób chciało cię zabić?
I Destro też jest clear.
Jedna. No ja też jestem clear, bo mnie teraz chcieli zadupić.
No to czekajcie, Destru, ja, AB, Loki też, Loki ty byłeś zabijany teraz, tak?
Tak, i mnie uratowano.
Okej.
Znaczy dwie osoby były zabijane.
No to właśnie tego.
nieźle.
No to, a ja zostałem zablokowany przez policjanta.
No to zostaje
Gremlin, Burek i...
No i teraz
Ja mówiłem, że jestem naganiaczem, tak?
A Luna?
A Luna właśnie?
Luna?
Ja nic złego nie zrobiłam.
A właśnie Luna się całą grę nie odzywa.
Oj, oj, oj.
To...
Ej, a jesteś pewien, że chcesz?
A nie wiem, czy chcę.
O, Duszek, Duszek, głosujemy na Lunę, wywalimy Eybiego też.
Nie pasuje mi przecież, ej, słuchajcie, AB przecież, AB mówi, że jestem, AB jest kapusiem, nie? Czyli jeden raz może jedynie wyjść z domu.
No.
No to ja nie wychodziłem przecież.
teraz go Policjant tego.
A no, właśnie,
No jak, Mendiego sprawdziłeś.
Właśnie, wydał się.
Oj, no nie, pomyśleli!
No nieźle.
Dobra, szybko dywersja!
Kolejnej.
Światełko mi się zapaliło takiego tunelu. Co tu się dzieje?
Dywersja!
Obyś była hunterem.
Uuu.
Nawiedzacz w ogóle!
Nawiedzacz.
No to do widzenia!
Szybko roszada!
Do widzenia! Ja już wiem kto.
Ale kto?
5 IQ.
Kto to powiedział jeszcze raz?
Uuu.
Tak, kapusia! Bardzo dobrze!
A może by nam pomogła.
No i go uduszono, najgorzej.
Ej, nie udało ci się.
Dobra, ogólnie to powiem wam, sytuacja jest taka, że jest jeszcze jedna neutralna, jedyną neutralną... A nie, czekaj, nie ma jeszcze jednej neutralnej. Dobra, chuj, dobra, głosujcie.
I tak cię wygłosujemy, i tak cię wygłosujemy.
Chciałem jakoś przerobić, kurde, że jest bombardier <laughs> i zaraz was wysadzi wszystkich.
No.
A chuj tam, sam głosuję na siebie.
Sorry, ej, jesteś jedyny na dole.
Tak, i tak.
To jest jedyny powód.
Ajajaj. 5 na 1 to banda Mendiego, no i proste, no.
Jeszcze chciał mnie zabić, tak.
Oho, kapuś,
No i znowu zostaję sam.
Został Loki i Gremlin. Zobaczymy, który to.
Nie no. Ej.
Nie jest.
Co?
No Lokiego podobno tak. A dobra, nie mówmy teraz może.
No.
Pogadamy rano.
Dokładnie. Chodź, Destru, nie bój się.
Ale się przestraszyłem, ja pierdolę.
<laughs> Dobrze.
Przerażające. O, przeżył.
No bo Destru był u sandwicha.
Dobra, albo Loki, albo Burek.
No ja nie, przecież ktoś mnie próbował zabić, mnie ktoś uleczył.
Podobno. Czy Sandwich to potwierdzał? A chyba potwierdzał, dobra.
Potwierdzam.
Sandwich chyba potwierdzał z tego co powiem. No to Burek.
No tylko ja jestem medykiem, który uratował ciebie, najpierw Destru, później znowu Mendiego uratowałem, ale znowu do Mendiego nie mogłem iść.
A po co byłeś ten Destru u Mendiego teraz?
No, bo ja też jestem medykiem.
A. No nieźle.
No nie wiem, no zobaczymy, najwyżej to nie Burek.
Loki, no.
Nie.
No, Lokiego potwierdzał. Wow.
Następny Gremlin.
Nie, no ja byłem u Destra.
No właśnie teraz powiem. Nie, to ja nie wiem, co ci odpierdala.
Dobrze. Pozbędziemy się medyków. Łatwo. No nieźle.
Ja nie wierzę.
Dobra. Loki.
Czemu ja?
Bo ślady tak prowadzą.
Jakie ślady? To ty jesteś pijany chyba. Nie
Jaki jestem pijany, jeżeli w poprzedniej rundzie Destru potwierdził, że był u Mendiego? Ode mnie masz głos.
Agresywne kliknięcie.
No.
Nie wiem, dobra, ja też nie wiem, ja już jestem zagubiony.
Nie no, nie no, nie.
Dobrze!
<laughs> Kurwa.
Nie no, Destru, ty chyba mówiłeś, że Gremlin albo Loki i później mówisz, dobra, to Loki albo Burek.
Ale się spociłem.
I tak, kurwa!
No bo,
Mieszał.
No bo kwestia była taka, że akurat jak ktoś u mnie był, medyk, to Gremlin się odezwał.
No.
W nocy, dosłownie.
A, rozumiem.
I dlatego.
Coś mi się nie zgadzało.
Dobrze.
Dwie osoby uratowałem jeszcze AB'ego tak ładnie tego <laughs> na drzewo.
Ja nikogo nie
Gremlin nawet się nie bronił.
Jak się nie broniłem? Atakowałem.
Ja miałem to na myśli, że ktoś może tak pomyśleć, ale zaryzykowałem. <laughs> Nie opłaciło się.
No i pomyśleli.
Mi się w ostatniej sekundzie, jak już miałem zacząć głosować.
No takie wszyscy już w to poszli, że jest policjant i chuj.
A tego mi coś nie grało z tym policjantem.
No miałem z pierwszej połowy.
No cóż.
Wiksa Hubi?
No, a mi Destru, myślałem, że kurde jednak Loki.
Już.
Wiksa poszła obiad robić dla Kubiego.
No mi te, ja też się myślałem już.
Nie no, obiad już dzisiaj był.
No, Na drugi obiad.
Na jutro gotuję.
Się pomieszało.
No dobra, lecimy?
To co teraz?
Dobra.
No to lecimy.
Wszyscy byli Mandy tym prowadzącym. To na kogo?
Uuu, znowu jesteśmy namierzaczem.
Ja bym dał na Lunę.
Dobra.
No dobra. No też jeszcze dzisiaj nie było.
Mandy, nie być.
W zamian za to wszystkim robi obiad?
Mandy chcesz? No dobra, no to na Lunę.
Luna zaraz zrobisz nam obiad?
Dobra.
Może?
Sprawdźmy, gdzie Eybii idzie.
Stream,
Bo to już tak w ostatniej sekundzie sprawdziłem, to już.
Czyli ja.
Tak, tak. <laughs> No tak. Totalnie. Bardzo sus.
Tum, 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 turu, tum.
A co by się stało, gdyby złodziej przyszedł powiedzmy do jakiejś osoby, zabiłby tą osobę i przed medyk i wskrzesił tę osobę, co by się stało?
Może byłaby duplikacja roli.
A nie, to chyba wtedy jest tak, że nie zabiera roli.
A, możliwe.
No co to za impreza, no?
A
To no nie podoba ci się?
Nie chcę już obiadu.
Obiad miałeś zrobić.
Na razie.
No
Ale to ja powinnam przyjść do kogoś i zrobić obiad, a nie wy wszyscy do mnie.
nie. Mandy i Burek już nie przyjdą na obiad.
A ja powinnam przyjść do kogoś i komuś zrobić obiad, a nie wy wszyscy do mnie.
nieźle.
Nie wiem czemu, ale myślę, że Luna ich zabija tylko po to, żeby miała ich do gotowania.
<laughs>
O, oj, oj.
Uuu, złodziej albo seryjny.
Złodziej albo seryjny, no.
Jeżeli jest złodziej i zabrał.
Przyzna.
No.
Chyba że Mandy był zły.
No, ale nikt tego nie wie.
No, pewnie. No właśnie, wystarczy, że i tak powinien się przyznać do tego, tak to by było taktyczne, że ukradł po prostu powiedzieć tak, tak, to ja ukradłem medyka. <laughs>
No.
Ale
A tak przy okazji Eybii, to gdzie ty byłeś?
Ja? Byłem u Luny.
Po co?
A to by się zgadzało, że był u mnie.
Ja mu sandwicha.
Dobrze.
Co tam robiłeś?
No to już wszyscy wiemy.
Nastawiałem ten, paliwko.
Destru, czemu kłamiesz?
Co?
Destru tak kłamać?
Destru, czemu zabiłeś Mendiego?
Nie, nie zabiłem Mendiego, co ty gadasz? Czemu wy go w ogóle na mnie znowu? Nie wiem skąd to oskarżenie.
No nie, no Destru.
A no dobra, Destru, powiedz.
Tak się fatalnie bronisz.
Weź Hubiego.
Gdzie?
U Hubiego.
Serio?
Tak.
Ja znowu nie wychodziłem.
Nie było nikogo u mnie.
No nie, że Destro, to tak nie trafisz, no.
No
A to peszek.
Ajajaj.
Co? Nie wychodzi z domu? Jakie klasy nie wychodzą z rolów? Poczekajcie, to ja mogę przynajmniej sprzedać.
Po prostu nie zdążyłem kliknąć.
Tak, jasne.
No nie, no to jest
Obiad jadł.
Nie no, ale że akurat dwie osoby nagle na mnie najeżdżają, nawet się nic nie dało.
sandwich, może tak być. <laughs>
Nie pomyślałem sekundę o to, że mogę być tym.
Jakie oni dwie? 9.
Że mogę być szalonym nawet, nie pomyślał.
O!
Oj, oj.
No ale szalonych też nie potrzebujemy, Destru, no.
Jasno.
Bo tylko wprowadzają zamęt.
Dobra, to sprawdzimy sobie kolejnego Kruszyma. Gdzie tam szedł? No i zobaczymy. Tu.
Witam.
Przynajmniej dzisiaj bez imprezy mogłam w spokoju zacząć przygotowywać obiad.
Ja chcę powiedzieć, że dziękuję osobie, która przyszła do mnie mnie uratować.
Ależ nie ma żadnego problemu. <laughs>
Pragnę powiedzieć, że Luna jest prawdopodobnie seryjnym mordercą.
Co ty mówisz?
Nie jestem seryjnym mordercą.
A czym jesteś?
Nie powiem, bo czarodziej może być jeszcze.
Seryjnym gotowaczem obiadów.
Nie no powiedz, powiedz.
No może być czarodziej.
Nie no powiedz.
No nie chcę do czarodzieja dostać.
Ja i tak już powiedziałem.
Policjantem?
No i tak już mówiłem swoją rolę, więc ja jestem pierwszy do odstrzału.
Nie jestem policjantem.
Jak ona nie jest policjantem, to jest wtedy seryjnym, bo mi pokazało, że jest albo policjantem, albo seryjnym.
No nie,
Nie jestem ani tym, ani tym.
No to
No to sprawdźmy to.
No, sprawdźmy.
W sumie.
Eybii, podobała się wizyta?
O, nieźle!
O!
Podobała się bardzo.
Wiadomo, z czego obiad robiła.
No. O nie, bo my to jedliśmy! O nie!
No nieźle.
Mniam.
Ajajaj.
Byłeś smaczny burek.
Dobra, sprawdźmy sobie teraz Hubiego. Gdzie pójdzie? Bo tak.
Ze dwu na chwilę.
AB jest czysty.
Okej.
Kruszym jest czysty.
Idzie po kocie posprzątać.
Hubiego sprawdzimy. Wixa chyba też jest czysta. I później sprawdzamy tą stronę.
Impostor awczy.
Gremlin, u kogo byłeś?
Ja u Hubiego.
Co tam robiłeś?
Mogę potwierdzić, że Hubi zabił Kruszyma.
Nie zabiłem.
Tak? To co u niego robiłeś? Bo inaczej jesteś najbardziej chujowym lekarzem.
Jestem detektywem.
Ja wierzę Gremlinowi.
No, No i co sprawdziłeś?
Ja jestem detektywem. Sprawdziłem go i albo miał prowokatora czerwonego, albo miał lekarza i miał lekarza.
Tak, tak, my ci wierzymy, Hubi.
Tak? No dobra, no to sprzedam cię od razu Eybii. Eybii jest albo bombardierem, albo lekarzem.
Eybii jest lekarzem, bo mnie uratował.
No dobra.
<laughs>
No to trudno.
Chyba że kłamał, to wtedy...
No nie no.
Jest detektywem!
No za późno trochę, wiesz, Mixa?
Bo go sprawdził. Oj chuj. Daj na skipa.
No, trochę późno.
Ale może jest złym detektywem.
Nie, jest zielonym pokazuje.
Może jesteś szalony?
A jaka jest zła rola, jaką pokazuje?
No to co by wychodziło wtedy, że to jest albo Dediri, Sandwich, albo Loki.
Mi pokazuje, że chłop jest albo hunterem, albo detektywem.
Sandwich z domu nie wychodził i Sandwich kłócił się z Destrem. Więc wydaje mi się, że Sandwich nie jest, Dediri jeśli już.
No to...
Nie, no ja też kłóciłem z Destrem, ja na Destra powiedziałem.
No nie wiem, jestem przekonany.
Najlepszy tutaj, co nie?
Ogólnie Loki był zabijany, no to wydaje mi się, że Loki nie jest. Wixa jest detektywem rzeczywiście, Hubi może jestem detektywem, zaraz sprawdzimy.
No jestem!
Jest jeszcze Gremlin, który jest niewiadomy.
No jak to? W pierwszej rundzie powiedziałem, że byłeś u Luny, w drugiej rundzie Kruszym był u ciebie i teraz Hubi był u Kruszyma.
Bo zielonym namierzaczem jest Gremlin.
Ale w każdej rundzie.
Też jesteś detektywem?
Tak, a Loki jest albo tym ocalałym, albo obserwatorem zielonym.
To?
Loki.
Aha.
To może być szalony też. Może być szalony też.
To czyli tak został nam jeden impostor.
Nie no, mi się wydaje, że Dediri jest.
Nie no, ja Destra powiedziałem na początku.
Ale mamy jeszcze jedną neutralną.
Na bank Dediri nie jest.
<laughs> Na bank.
Wixa, tak czerwonym detektywem być.
Ej, miałeś rację!
Tak czerwonym detektywem Wixa.
Do Gremlina.
Co do mnie?
To Gremlin?
Ja byłem u Dediriego.
Albo jest niby ten naganiacz, może być też szalony, dlatego mi pokazuje. Albo jest czerwonym detektywem.
Nie, byłem u Dediriego, wiem, że Dediri był u ciebie, Wixa.
Albo lekarz. To Wixa.
Ale co, że...
Jeszcze nie głosujcie, nie głosujcie.
Ale czemu sprawdziłaś Gremlina?
Bo mówiłeś.
Jak... Ale mówiłem do Diriego, żeby ten, żeby bardziej.
A, ja myślałam, że Gremlina.
No nie no, głównie Dediriego.
Nie, ja myślę, że...
Czekajcie, czy ktoś tej nocy zginął?
Właśnie nikt nie zginął. A jestem policjantem i zablokowałem.
Nie, bo Gremlin był u mnie.
Nie byłem u ciebie, byłem u Dediriego.
O, no to czyli Dediri. Dobra, głosujcie na Dediriego.
Nie ja, to...
Wybacz, Dediri.
To nie ja.
Czerwonym detektywem.
Gówno.
Sprawdziłem.
O kurde!
O.
O kurde! O nie!
Czerwony.
Chować się do domu! <laughs>
O kurde. To kto jest?
No, łatwo zgadnąć.
No nie!
Po robocie.
Nie, no został jeden impostor, także luz.
No
Łatwo zgadnąć.
jeden impostor i jedna neutralna.
Ale ty jesteś tylko bomberem, daj spokój.
No i bum. O.
Tak, ślady prowadzą od Wixy do Eybiego.
Nieprawda. Nie byłam u Eybiego.
No nieprawda, bo ja Wixę zatrzymałem jako policjant.
Właśnie.
Ale to najwyraźniej jest tym.
Jesteś szalony.
Albo ona jest seryjnym, bo seryjny przecież przechodzi.
Jesteś szalony.
No tak.
Jesteś szalony.
Jak mogę być szalony, jeżeli za każdym razem poprawnie
Zostawia nieznane na
Serio?
A, faktycznie.
Zostawia nieznane.
A no to najwyżej policjant jest szalony.
Sandwich mnie zablokował.
No kurde.
U ciebie mi pokazuje tego czerwonego naganiacza.
Nie mam zielonego naganiacza.
Nie ma chuja.
Za każdym razem poprawnie pokazywałem.
Pokazuje mi to i to, a ja nie byłam u Eybiego, bo mi sandwich zablokował, więc jesteś...
No najwyraźniej sandwich musi być szalony.
Albo zabijasz.
Kim jesteś, Loki?
Ja, czekaj, jak to się nazywa, Ocalały.
No to dobrze.
Tak, tak.
Dla nas.
Nie pamiętam, kto mnie sprawdzał, ale ktoś mnie sprawdzał i mówił, że albo jestem obserwatorem, albo jestem ocalałym. To chyba Dediri mówił. A go wyrzuciliśmy.
Tak, tak. No ja za każdym razem mówiłem wam poprawnie, kto gdzie szedł, więc raczej na pewno nie jestem szalony.
No tak, Ale u mnie jesteś albo czerwonym, albo zielonym, więc może... Nie wiem, ja bym w ciebie strzelała, bo sandwich...
No ja rozumiem, żebyś we mnie strzela, bo jesteś czerwona.
Ale mnie sandwich zablokował. Ja nie mogłam zabić teraz.
No to tak, no.
No to by wtedy musiałby być Loki, bo...
Proponowałeś Zostaje
Tym bardziej, że...
Ja zgubiłem.
nieznane,
Ale nie może być, bo musiałbym być szalony albo...
Seryjnego
Ale za każdym razem pokazywał mi poprawnie kroki. W pierwszej rundzie AB szedł do Luny, w drugiej Kruszym do AB'ego, w trzeciej Hubi do Kruszyma, później Dediri do Wixy i teraz Wixa do AB'ego.
Wy się kłócicie, ja się boję, że to Jest ostatecznie.
Myślisz?
Jestem ja. Mówię, Jestem ocalałym.
Boję się po prostu.
Ale...
Nie wiem, Gremlin może być też szalony.
Dobra, to inaczej, Wiksa, to co robiłaś u AB'ego?
Nie było mnie u Eybiego!
No to ja jesteś impostorem.
Sandwich mnie zablokował! Ja ile ja o to mówić?
No to
Dobra, no głosuj.
Nie wiem.
No i przegraliście.
Tak? O kurde.
Loki.
Dobra, niech się dzieje wola nieba, złu się zawsze zgadzać trzeba.
Mówiłem, że on jest szalonym policjantem.
Ja teraz nie mogę zablokować wyspy.
Jesteś szalony.
Tak?
Tak.
Ale beka.
No.
Nie, żebym nie mówił.
Beka w chuj.
Można powiedzieć, że jesteś popierdolony sandwich, no.
No, sam już przegrał gierkę.
No, przegrał gierkę.
No Dediri wam mówił, że Wixa jest czerwonym detektywem.
Dwa razy dał takie Tak.
Czerwonym
Tak. Dwóch detektywów mówiło, że Wixa jest czerwona.
A potem Wixa mówiła, że ten Gremlin jest czerwonym
Chyba dwóch.
Dużo mi się zgadzało.
detektywem, a potem zmieniała, że teraz czerwonym naganiaczem.
Tylko Dediri mówił.
Sorry, zbyt dużo mi się zgadzało faktów.
Nie słuchacie mnie.
W sumie Loki też wygrał.
No on wam mówił, że jest czerwonym detektywem Wixa, no.
Tak,
Tak czy jak byłem szalony, więc no.
No ale twoje szaleństwo właśnie, kurde, tak przeszkodziło.
No. No dałeś takie info, które zniszczyło gierkę crewmate'om.